Zestawienie na miejscu dziesiątym otwiera Mateusz Santarius. Skuteczna wkrętka pod kosz zasługuje na jedną gwiazdkę. W akcji numer dziewięć Dmytrij Zabijaka przez chwilę jest spóźniony. Nadrabia jednak stratę i posyła piłkę w trybuny. Ocena za akcję w obronie. Jedna gwiazdka. Akcja numer osiem. Fake pass Jana Gawlika otwiera drogę do podania na obwód. Ocena za akcję. Jedna gwiazdka. Na miejscu siódmym Nikita Oksamytnyj. Środkowy Bricks w powietrznym pojedynku lepszy od rzucającego. Ocena za akcję w obronie. Dwie gwiazdki. Ponad dziewięćdziesiąt centymetrów wyskoku Ivana Deineko ułatwia zbicie piłki w zenicie paraboli lotu. Ocena za akcję w obronie. Dwie gwiazdki. W akcji numer pięć Kamil Żórawski. Trójka, and one, sprzed nosa olbrzyma zasługuje na dwie gwiazdki. Akcja numer cztery. Patryk Flis kiksuje i podaje piłkę w ręce rywali, a następnie odzyskuje ją akrobatycznym blokiem. Ocena za akcję w obronie. Trzy gwiazdki. Na miejscu trzecim ląduje potężna czapa Szymona Chmielewskiego. Ocena za akcję defensywną. Trzy gwiazdki. Akcja numer dwa. Iwan Deineko lideruje drużynie w obronie i ataku. Za przechwyt i slam dunk otrzymuje trzy gwiazdki. Zestawienie numer pięć Top Actions pięćdziesiątego dziewiątego sezonu wygrywa Jan Gawlik. Najpierw przelatuje w tunelu obrony, a w kolejnej akcji robi czary-mary w powietrzu i trafia do kosza z faulem. W sumie za obie akcje zgarnia cztery gwiazdki.
Gramy w soboty i poniedziałki wieczorami w samym centrum Wrocławia. Zgłoszenie drużyny jest proste.